No i witam, także ufajdolone wszystko jak sto pięćdziesiąt. No i tak leży tam stara zębatka, jak widać. Widać, widać, widać. Zęby już się zawijają, łańcuch do wyrzucenia. No i miałem tylko zrobić sobie, wymienić na nową zębatkę taką. To jest przerabianą. pięćdziesiąt sześć zębów. Tamta też jest trochę inna, też przerabiana. Nigdy te mocowania nie są inne, niestandardowe. No ale się okazuje, że mam inny problem niż tylko wymiana zębatki. Jak widać, co tu się zrobiło. No, pękło mocowanie na dole. Na wahaczu jest ułamany. A, cały wahacz sobie chodzi. Pękło, jednej śruby też nie ma. Dlatego było bicie i wyłamało z jednej strony. No już, już luzy też są, bo to wiadomo. To pracuje, się wybija. Tu na ośce nie wiem, jakie luzy, czy są luzy. Na ośce nie ma luzów. Od tej strony powinienem taką nabić na tą flanszę jeszcze jedną flanszę i to wzmocnić. Bo, bo tu jest też, może tu akurat trochę simmering trzyma, ale tutaj ten minimalny luzik taki był. Był i by było trzeba tu nabić drugą flanszę i to zaspawać, wzmocnić. No, a i to luzy się na wahaczu wybijają. To jest normalne. Musiałby już znowu spawowywać nowe tulejki. Hmm. Choć nie wiem, czemu się z prawej strony teraz więcej wybiło. Ale to może być wina tego, że trochę tutaj wahacz jest nie tak. Powinny być ogólnie dwa, żeby się po prostu yy, nacisk jednakowo, jednakowo, żeby się nacisk rozchodził. Też będzie to trzeba przerobić. Te. No dzisiaj to chyba już nawet tego nie będę rozbierał, ale w sumie chyba tak wahacz muszę wyciągnąć, żeby to pospawać, zobaczyć. Trzeba będzie sfazować, pospawać, ewentualnie wzmocnić to jakoś. No. Te.
W zasadzie to się tylko trzymało tu na tym jeszcze, co trzyma hak. No, no dobra, no takie wychodzą rzeczy, jeśli się tam drzewo z lasu wywozi. Dobra, jakoś to się wiornik po wiornikowemu się naprawi. Dobra, odmykam. No i wychodzą kolejne mankamenty. Także tutaj jest kolejne pęknięcie. To to jest też przeze mnie było wcześniej już przerabiane. Jakie tam wzmocnienia, trzeba to troszkę znowu teraz inaczej poprzerabiać. No, trzeba będzie tutaj wstawić takie całe długie te, spawać. No, być może jeszcze z drugiej strony też zrobię. Także będzie trzeba regenerować cały wahacz znowu. <clears throat> Czyli dwa na dwa. Będą potrzebne takie elementy. To to jest za krótkie. No. Ja będę musiał to jeszcze chyba, jeśli będzie przeszkadzać, to będę musiał to trochę jeszcze tu obrzępolić. Tu jak widać jest pęknięte. To jest trochę cienkie, można powiedzieć. To. A, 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 a mocowanie tego to jest dużo grubsze, jeśli chodzi o ten przegub, nie? A to zastosowali cieńsze. Już mogli zastosować takie, aby nie było tam nawet opcji, żeby to chciało pęknąć. No ale no tak, no kład nie jest przeznaczony do, do jakichś tam ciężarów ciągania. Zresztą to jest rama od sto osiemdziesiąt, a nie, nie od jakiegoś lepszego kłada. Ale wiornik tu już ma patenty, także obczaję. Tu już wstawię takie długie. Gdzieś dotąd. Jeszcze się zastanawiam, czy nie przerobić samej tej ośki, którą tu wsadzę, na coś całkiem innego. No. Jak będzie trzeba to zrobić, tu chyba też wstawię jeszcze. Jeszcze jedno takie tu pospawam. I na to jeszcze jakąś blachę. Żeby to się trzymało kupy. No. No sądzę, że, że, że ten metal, nie wiem, czy ma takie same ścianki jak to, czy trochę cieńsze. Trudno stwierdzić. No dobra, także czeka mi kupa roboty. Tu też tak wstawię. Z dołu. Przyspawam. I jeszcze później tutaj coś chyba obspawam też. No niestety to musi być solidne, jeśli to ma duże obciążenia wytrzymywać. No dobra, także grzebię dalej.